Dzień dobry. Tutaj Indo z zespołu Gadabit. <clears throat> Opowiem wam taką straszną hi- historię, jaka wydarzyła się na naszym koncercie kiedyś. To było tak, że graliśmy utwór Batman. Właściwie to chyba był, byliśmy po utworze innym przed Batmanem. Dajmy na to, że to był... Niech to będzie Robaki, niech to będą. Graliśmy Robaki i była przerwa. I na scenę wszedł trębacz. No i wszyscy, to był nasz koncert, i wszyscy tak na siebie spojrzeli. Jakby tak zaburzył troszeczkę energię. Spod łba zaczął patrzeć basista na... Nie, basista akurat nie, to był pianista, patrzył na trębacza. Nie dogadali się. I wybrnął z tej sytuacji basista i mówi mu tonację następnego utworu. I zaczynamy grać ten utwór z trębaczem. I zagraliśmy go z trębaczem, chociaż nigdy go z trębaczem nie graliśmy. <laughs> Chodzi o to, że koleś myślał, że to jest jam session. <laughs> Rozumiesz? No, <laughs> jak się pomylił. <laughs> Także przychodźcie na nasze koncerty, bo, bo jest super. Dziękuję.